Hello. Witajcie na pierwszej lekcji, na której sobie porozmawiamy o czasowniku być. Odmienimy go przez osoby. Ogólnie zaczynając jakikolwiek kurs dla dorosłych, to jest najczęściej temat, od którego się zaczyna. Ogólnie, żeby zacząć odmieniać być przez osoby, będziemy potrzebowali najpierw osoby. Tak jak mamy to może w języku polskim, będzie osoba ja, będziesz ty, on, ona i ono. Mamy też my, wy i oni, one. Okej. Dobra, po angielsku ja to jest I, ty to jest you, on to jest he, ona to jest she, ono to jest it, tylko zaraz jeszcze do tego dojdziemy. It to nie do końca jest ono, to jest bardziej to. To jest bardziej to, ale zaraz jeszcze o tym kilka słów powiem. My to jesteśmy we, wy to jesteście you, a oni, one to jest they. Dobra, to może od razu sobie wyjaśnimy, o co chodzi z tym item. Generalnie w języku polskim, bo może lepiej będzie nam, jak sobie to wszystko porównamy z językiem polskim od razu. Generalnie w języku polskim, jeżeli szukalibyśmy jakiejś różnicy pomiędzy on, ona albo ono, znaleźlibyśmy ją właściwie w samych słowach. No bo skąd wiemy na przykład, że książka to jest ta książka, to jest ta. Albo na przykład skąd wiemy, że krzesło to jest to. Ale jak tak sobie kilka przykładów rozpiszemy na przykład, to na przykład kilka w rodzaju żeńskim, na przykład książka, poduszka, pieluszka, woda, cytryna. W tych słowach powoli możemy znaleźć regułę, bo tak naprawdę wszystkie słówka, które kończą się na a, w języku polskim są rodzajem żeńskim. I oczywiście pewnie znajdziemy jakieś wyjątki, ale jest to reguła. I teraz nie ma to znaczenia, czy to jest jakaś rzecz, czy to jest osoba, na przykład będzie księżniczka, czy wiewiórka, czy kobieta.
Nie ma znaczenia, do czego słowo się odnosi, ma znaczenie, jak się kończy. Czyli jeżeli skończy się na literkę A, to będzie rodzaj żeński. Podobnie jest z rodzajem nijakim, tylko z tą różnicą, że może kilka przykładów sobie wypiszemy. Na przykład okno, to już wiemy, że to jest to okno. Wiadro, rondo, dziecko, żelazko i tak dalej, i tak dalej. I tak naprawdę tutaj widzimy, że każdy wyraz, który się kończy na o, jest rodzajem nijakim w języku polskim. I tak naprawdę każdy inny wyraz w języku polskim jest w rodzaju męskim. I zobaczmy sobie. Nieważne, czy to jest koń, czy to jest pies, czy to jest kot, czy to jest nauczyciel, czy to jest samochód. Zobaczmy, że mówimy ten samochód, ten nauczyciel, ten kot, ten pies, ten koń. I to jest właśnie dzięki temu rodzaj męski. Czyli tak można to podsumować, że to, co się kończy na A w języku polskim, jest rodzajem żeńskim. To, co się kończy na O, jest rodzajem nijakim, cała reszta jest rodzajem męskim. Sprawa się zupełnie inaczej ma w języku angielskim, bo w języku angielskim on, czyli do he, odnosi się bezpośrednio do osoby jako człowieka, mężczyzny. She odnosi się bezpośrednio do człowieka, kobiety, a ono, czyli to, tak naprawdę to, to nie jest ono, odnosi się do zwierząt i do przedmiotów. Czyli na przykład pies w języku polskim będzie to he, ale w języku angielskim będzie item, bo to jest zwierzę. To teraz nie znaczy, że pies to jest ono, tylko pies to jest bardziej to. Z tego samego powodu też w kursach Memrise, które tutaj są podpięte do tego, pisałem tak specjalnie to jest interesujące na przykład, albo tego psa obroża. I czasami znajdziecie jakieś dziwnie brzmiące zdanie w Memrise, no ale to jest spowodowane tym item, że on troszeczkę to inaczej działa, inaczej w języku polskim, a inaczej w angielskim. A chciałem to jakoś zaznaczyć, żeby to było wyczuwalne już w trakcie robienia tych kursów. Dobra, przejdźmy dalej. Jak się ten czasownik być odmienia w każdej osobie? No bo w języku polskim to akurat już chyba każdy jest w stanie odmienić. Tak, ja jestem, ty jesteś, on jest, ona jest, ono jest, my jesteśmy, wy jesteście, oni, one są. W języku angielskim mamy podobną odmianę, ale ona jest dużo prostsza i tak mamy na przykład I am, you are, he is, she is, it is, we are, you are i they are. I tak naprawdę pod to zdanie możemy też podpiąć dowolny przymiotnik. Na przykład sobie zrobimy happy, happy. I mamy poprawne zrobione zdania. Ok, tylko kropki wstawię. I tu mamy zdania w plusach, czyli to są zdania jakby twierdzące, mówiące, że tak jest. Tutaj dla ułatwienia oznaczam je plusem, tak symbolicznie, żeby kojarzyć, o co tutaj chodzi. Dobra, i teraz przejdźmy do minusów. Jak to zaprzeczyć, jak to powiedzieć w każdej osobie, że ta osoba nie jest szczęśliwa. I zrobimy to w następujący sposób. I am not happy. You are not happy. He is not happy. She is not happy. She is not happy. It is not happy. We are not happy. You are not happy. I they are not happy. I jak sobie porównamy teraz nasze przeczenia z plusem, czyli z tym jakby stwierdzeniem faktu, to zobaczymy, że one różnią się tylko tym, że w każdym tutaj minusie dodaliśmy sobie nota. I ten not właściwie nam w tym zdaniu tworzy przeczenie. Dobra, przejdźmy dalej. Jak zrobić z tego pytanie? Tak naprawdę pytanie tworzy też się w bardzo łatwy sposób, akurat w tej strukturze, bo wystarczy, że tą osobę, która jest tutaj na pierwszym miejscu, zamienimy z czasownikiem być i powstanie nam pytanie. I wychodzi nam am I happy? Are you happy?
Is he happy? Is she happy? Is it happy? Are we happy? Are you happy? I are they happy? Ok, i w ten sposób stworzyliśmy zdania właściwie w każdej możliwej osobie, mówiąc, kto jest szczęśliwy. Ja jestem szczęśliwy, ty, on szczęśliwy, ona, to i tak dalej. Umiemy też zaprzeczyć, że dana osoba nie jest szczęśliwa, no i umiemy też zapytać, czy ktoś jest szczęśliwy. Czy ty jesteś szczęśliwy, czy on, czy ona, czy to, czy my i tak dalej. Co tutaj takiego ciekawego jeszcze widać, co nie wiem, czy to przykuło już twoją uwagę, ale jak sobie porównamy osobę wy z osobą ty, to wyjdzie nam to samo. I dlaczego tak jest? Przede wszystkim można powiedzieć, że w języku angielskim nie do końca mamy coś takiego jak forma na ty. Ta forma na ty, ona właściwie nie istnieje. Jakby w jednym i drugim przypadku jest to forma na wy. Dlatego jak sobie na przykład byśmy chcieli to jakby podzielić w jakiś sposób na jakieś grupy, to zobaczymy na przykład, że takim wyjątkiem wyjątków to jest oczywiście ja, no bo ja to jest I. W żadnej innej osobie nie powtarza się am. Może ja to tutaj wyczyszczę. W żadnej innej osobie nie pojawia się am, tylko w I. Potem mamy właśnie ty, czyli naszą liczbę mnogą. Potem mamy on, ona, ono, czyli to. I tu wszędzie mamy is. Tu wszędzie jest is. No i został nam jeszcze my, wy, oni, one. I tak jak w sumie sobie na to spojrzymy, to wychodzi nam, że gdziekolwiek jest liczba mnoga, to ten czasownik być, który tutaj odmienialiśmy, wszędzie ma formę are. To jest tu, tu i tu. Tylko to ty, że my tak w języku polskim mamy, to nam trochę może mylić, ale jeżeli przyjmiemy, że w języku angielskim tej formy na ty takiej typowo nie ma, to zaczynamy rozumieć, dlaczego tak jest. To też będzie widać na przykładzie innych struktur i o tym będziemy jeszcze mówili. Na tą chwilę nam to wystarczy.
Jeśli chodzi o czasownik być, to są takie zdania, które nas jeszcze mogą zaskoczyć. I to na przykład będzie mówienie o tym, ile mam lat. I na przykład w języku polskim lata to jest coś, co się ma. Ja mam na przykład 20 lat. Chciałbym. W języku angielskim nie powiemy jakby ja mam, co by brzmiało I have 20 years. To brzmiałoby fatalnie. Tak zrobić nie można. I w języku angielskim powiemy I am 20, czyli jakby ja jestem dwudziestką, albo I am 10, jakby jestem dziesiątką. He is 15, on jest jakby piętnastką, czyli on ma 15 lat. No i tutaj jest częsty błąd, szczególnie u młodzieży, kiedy to się myli, no bo stosuje się tak zwaną kalkę językową. Druga rzecz, która nas może zaskoczyć, to na przykład ty masz rację. Ty masz rację. Teoretycznie w ten sam sposób postępując, można było przetłumaczyć you have right, ale to też brzmiałoby fatalnie, tak nie można powiedzieć. Po angielsku powiemy you are right. You are right, czyli ty masz rację, jakby ty jesteś prawym, prawą, tak naprawdę right znaczy jakby w prawo, także to trochę może zmylać. Right to może znaczyć jeszcze co? W prawo, w prawo, w prawo, na przykład turn right, turn right, skręć w prawo, skręć w prawo. No dobra. Dobrze, na tą lekcję to wystarczy. Teraz czas na ćwiczenia w Memrise. Jeśli chodzi o te ćwiczenia, to znajdziesz je w opisie tego filmu. Tam będzie link do programu, w którym będziesz mógł sobie utrwalić tą wiedzę, która tutaj była. Pamiętaj, że samo obejrzenie filmu to jest za mało, żeby nauczyć się to stosować. Musisz po prostu ćwiczyć i im częściej będziesz ćwiczyć, tym lepiej. No dobra, to dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu. Widzimy się w kolejnej lekcji i życzę powodzenia i miłego wykonywania ćwiczeń w Memrise. Ok, see you. Bye.